Siemanko, witam tutaj w kolejnym odcinku z Wingmanka. Gramy sobie dzisiaj z Krzysztofem Krawczykiem.
Siema.
Siema i gramy taką mapkę Achtung, tu jest napisane, patrz. Gramy na Achtungu, tutaj na górze było.
Gdzie? Dobra, nie widziałem.
Okej, to zobaczysz w następnej.
Ja góra jestem.
Ty góra, to ja dół. Dół wybiegli.
Cofnij, cofnij, cofnij.
A już wpierdolka, patrz, co ja robię. Oni w szoku.
O, jeden leży.
Jeszcze jeden. Dobra, chowaj. Patrz, jak go dojadę.
Zero ma, zero ma.
Ja wiem.
A. Wika mu rzucam.
O. Chciałem kostkę, ale nie wyszło. Dobrze, Karol, dobrze. Karol zabija.
Piątka, piątka.
Piąteczka. Czekaj, patrz, o tu, Achtung. Ej, już przerwę dali. Dobrze.
Aha, obsrali się.
<laughs> Już obsrali. Patrz, Achtung tutaj.
Już obsrali. No jest, rzeczywiście.
Obsrana zbroja, rzeczywiście. A kupię PMK. Patrz, pistolet z długą lufą kupiłem.
Ja kupię to.
O. Ładny famasik, ładny.
Idę na górę znów.
Okej, to ja idę na dół znów. Idę na dół, a niedługo wracam do streamowania, także tutaj zapraszam na Instagramka, tam będzie pewnie info o live'ie. Karol, będziesz ze mną grał na streamkach?
Będę.
Będzie Karol grał. Jakąś gierkę na pewno znajdziemy, więc streamki niedługo. Myślę, że w ciągu tygodnia, dwóch będą. Więc no, będzie git.
Dobra, 10 sekund.
10 sekund i lecimy z rundą.
Po tej głowie chłop pewnie się tak się obsrał, co dostał. Tak.
Tak, że już dał przerwę. Zobacz w ogóle, jakie mają niki.
No, no, no.
Jeden to jest z Rosji, a drugi to nie wiem, klawiaturę ma zepsutą chyba. Wyjaśniamy ich, Krawczyk.
Czemu nie mogę biec? O, bo jeszcze 5 sekund.
Jeszcze 6 sekta, na czas grają tutaj.
No.
Batony. Lecimy, lecimy.
Ten, nasłuchuj tam, nie?
Ta, na słuch będę grał, masz rację.
No, no, no.
Gloki mają. We dwóch lecą. Woda jeden. A drugi chyba od Monstera będzie. Ja patrzę w ziemię jak coś. O, koło głowy mi gdzieś strzeliła.
No, wyszedł.
Ty, widział mnie. 9 w 1. Plantuję. Karol, no musisz. W syfie była długa lufa. Jak ty go zabiłeś? Co to za aimbot? Jeden został.
Patrz to, patrz to.
Patrzę to. Po co to było? <laughs> Nie masz defa, więc fast, nie masz defa.
Zmyłka. O, nie mam, rzeczywiście.
No defuse, no defuse. Za filarem był. Pewnie już spierdolił.
Dobra.
Nice try, nice try. Ja zepsułem.
Ale dostał minus 60. Minus 60 dostał.
Moja wina, Karol, była.
Mogłem zostać u góry w sumie.
Mogłeś, ale to moja wina.
Dobra, zagram digla, okej?
Ja zepsułem. To, dobra, to ja też.
I na główki, na główki, SZEDI.
Gielek. Na główki mówisz? Okej. A to na dole nie wiem, czy ta główka siądzie. Ale spróbujemy.
Jak coś to mówię, flashuję.
Schowam się w wodzie. Okej. Oni flesznęli. Dwa razy.
No.
Uciekam.
Leży jeden. Flashuję.
Zmieniam pozycję. Nie widziałem go nawet. Weź flesznuj. O, co ty?
Już drugi leży. O, ale dwa trafy były. <laughs>
Coś ty zrobił. Masz tu jeszcze jedną.
Ja jestem za daleko.
Patrz, MP7 dym z lufy. <laughs> Z długiej lufy.
O, ta, lufy, lufy.
<laughs> Lufy, lufy. Lecimy. Fly, fly, don't sleep. 2-1. Ja muszę zacząć też chyba górą biegać, bo dołem to tak nie umiem się ustawić za dobrze.
No to możemy się zamienić, możemy się zamienić.
Ogólnie mam jeszcze raka w rękach. Jak ja się nie rozgrzeję tak z pół godzinki, to jestem gównem w CS-a.
Jeden tam z prawo.
Tak?
Rzucił mało, no.
Pokaż go. Tu jest luka. Scope. To był scout tylko, drugi jest short.
Smoka rzucił do mnie. On nie trafił.
Pięknie. A ten kałaszka miał.
Słońce.
No i kałaszku. Kałaszku w rączkach.
Kałasznikow.
Co to jest za kałach? Ej, nie znam takiego skina. Napiszcie mi w komentarzu, z jakiej to skrzynki, bo nie wiem.
Pokaż, pokaż.
Zobacz. Weź sobie pomacaj.
Brzydki.
Brzydki, ale takiego jeszcze nie widziałem. Ale smoke.
Tu na prawo. Podejdę.
Mogę ci flashnąć, jak chcesz. Podsadzili się. We dwóch tam muszą być. Palę ich.
Jeden się cofnął.
Dobra. Ale flash chujowy. Chociaż. Czy taki chujowy?
Czekaj, ja pójdę od tego. Tej wody tu.
Patrzę wodę. Znaczy patrzę tego.
Aha, ty.
No już dojechałem. No i pięknie. Ej Karol, bo ty mnie tutaj kierujesz, a nie masz rangi. Nie może tak być, powiedziesz, że boostowany jestem.
No, nie mówiłem ci, ale no profesjonalistą jestem w tą grę.
Wygrałeś turniej ostatnio.
Wygrałem, grałem turniej i wygrałem.
To nie, to jednak tego nie wrzucę. Nie nagrywa się, wiesz? Coś się zepsuło.
<laughs> Chcesz na górę iść?
<laughs> No, mogę iść na górę. Znaczy ja zeskoczę, ale ja wolę tędy iść i na dół niż, wiesz, naokoło. Bo szybciej jestem wtedy. Leży. Jeszcze jeden. PM ma. Nawet nie widziałem, jak przebiegł. <clears throat> Pięknie. Kałaszek na lewo. Na drugie lewo.
Nie, nie chcę, albo chcę.
Nie chcę, albo chcę. Ja AWP zagram.
Chcę, chcę, no.
Ja AWP.
To zagraj, no.
Dobra, to zagram. Muszę pokazać, jak się gra.
Pokaż, jak się strzela z długiej lufy.
Dobra. Długiej lufy.
Lufy, lufy, no.
Patrz, serduszko nam wysyłają. Chyba fani.
Fani, no, bez kitu. Chyba moich piosenek słuchają.
Krzysztof Krawczyk w sercu, mówisz?
Tak. Serduszko.
Co patrzysz?
No tą wodę tu, nie? Ale nie słyszę ich nawet. No. Flash, flash.
Nie wiem, czy tam nie widziałem głowy. Daj mi też!
Jeden.
Nie ma. <laughs> Też chcę fraga.
<laughs>
No kurwa mać.
Instant głowę dostał na flashu moim.
Ja cię trafiłem? Nie. Smoka.
No, smokiem.
Karol! Nie graj tak. 10-1 masz.
Sorry, to mogę diglem teraz.
Mówisz, że challenge'ujesz?
No, a teraz digle sam, okej?
Dobra. Stąd? No ale ty z Diga też umiesz iść stąd.
Stąd, no.
Ty z nożem musisz.
Nie potrafię, nie potrafię.
No. I can't, I can't. <laughs> Oni w szoku będą. Wszystko sprawdzą, a nikogo nie ma. Patrz to, hop. Pyra. To ty patrz lewo, ja prawo.
Patrz to.
Jak to się wskakiwało tutaj z drabinka? Ja patrzę cement.
Ja nie.
Chyba nie chcą wychylić. Oni się pewnie boostują.
No cisza, cisza.
Kurwa, jaki timing.
Co, wyszedł?
No.
Jeden czy dwóch?
Jeden tam stoi cały czas.
No. Lekko się wychylił.
Ta, on czai się. Patrz to, co ja im teraz zrobię. Oni już w szoku.
Co, on zraszował?
No, kurwa, nie żyje. <laughs> Leci po ciebie. <clears throat> Idzie do ciebie, 3 sekundy. <laughs> Ajej.
Kurde!
Ej, sekunda.
Myszka mi zleciała.
Sekunda. Ale ja zwarzywiłem.
A, bo ja miałem na czas grać.
Tak, a ja zwarzywiłem, dobra, mniejsza.
A.
Moja wina.
Dobra, zapomniałem, że gramy w anty, serio.
Ale jestem dzbanem totalnym. Co się dzisiaj ze mną dzieje? To wszystko przez kontuzję. Na pewno.
To prawda.
Moje wytłumaczenie.
Dobra, patrz co się dzieje teraz z nimi.
Kewik kupiony. Mówisz, że kasujemy batonów.
Kasacja.
W ogóle ja mam jakiś X19 napisane na Glocku. Nie wiedziałem.
A ja mam Glock 18.
Wybiegł mi jeden.
On się chyba chce strzelać. Wypluł zęby. Dojeżdżam.
Jest w dole. Dobra.
Brawo. Jeszcze plancik, punkty. <clears throat> Nie mogę być aż tak nisko.
Ja sobie uspika wezmę.
Dobra, z 10 punktów wyszedłem. Jest dobrze. JD, JD.
<laughs>
Jeszcze mi film zdejmą. <laughs>
Norbert, kochamy cię.
Tak.
Żartowałem.
Co?
Lecimy, lecimy.
Nie śpimy. Fly, fly, don't sleep. Bagiet Sonic LLL.
Dojeżdżam.
Pilnuję. Jeszcze nie w ostatnia, co nie? Umrzyj! O kurwa. Ej, żadnego nie trafiłem.
Kurde, myszka mi znów zleciała.
Ej, czaisz, że żadnego nie trafiłem?
No to jeden dostał 90, a drugi dostał 80.
<laughs> A ja full auto po obu pociągnąłem.
<laughs>
Dobra, jestem warzywem roku dzisiaj.
Ja miałem tego Galigara miałem, tak się samo.
A z Kają tak dobrze szło.
Dobra, patrz, co się teraz dzieje.
No ja też muszę.
Kaja cię kierowała? Czy ty...
Nie, ja ją.
A ty, no.
No ale wtedy rozgrzany, wiesz co chodzi. Mordo.
Czekaj, niech zraszują może. Ej.
Koniec, kurwa.
Po co skauta kupowałem? Czekaj, czekaj, czekaj.
No i stoi tam za kaczem. <clears throat> Ale mam więcej fragów od nich. To jest plusik.
Miałeś poczekać na mnie.
No i czekałem.
No nie, zraszowałeś.
Nie stałem tylko. A on wybiegł.
No, masz mowę.
A wy dojeżdżamy wodą.
No whisper target found.
Ło. A bo ja mam szepty na przycisk do decoya. No tak. Patrz, rzucam tak. Oni w szoku.
Smoka rzuciłem. Dobrze.
Woda, woda. Dawaj go, Karolek!
Kurde, on nie ma głowy.
Nice try, nice try. Ważne, że jeden umarł. Mają broń mniej. A my jesteśmy...
On miał w ogóle broń jakąś?
A nie jesteś bogaty. Miał. Miał kałaszka chyba.
Ale ja zagram dobrze. Zagraj jak chcesz, zagraj z bronią.
A, jak chcesz, a ty dobrze, tak?
Tak, ja dobrze zagram.
To może ty dojedziesz, a ja będę flashował górą.
No dobra.
Co ty na to? Jeden się ustawia w wodzie, drugi na krótko. Nikt niedaleko nie stoi, więc dwóch będziemy mieli blisko. Pełna, pełna.
No i dostałem fleszem. Ale ich chyba. W lewo jest od razu.
No i nie żyje.
O, dobra, nie wiedzą o mnie, spokojnie, nie wiedzą o mnie.
Ty miałeś pierwszy, więc
Ale miałem mleko.
kałaszkę będziesz tam miał. Za smokiem.
Spokojnie.
O, drugi smoke.
Drugi przechodzimy.
<laughs> I dwóch wcelowanych w ciebie.
Nie wiem, coś mnie zblokowało na prawo, wiesz?
No, na tą ścianę biegłeś.
O właśnie.
No właśnie.
Tak coś czułem.
Stać cię?
Tak coś czułem.
Nie stać cię. Dobra, jedno eko zagrajmy, takie pół eko.
No, zagrajmy. Dla planta.
Będzie ciężko na planta, ale musi... Wiemy, jak oni stoją. Trzeba się wcelować po prostu w nich. Jeden dojeżdża cały czas Monstera, drugi na beczkach. Ewentualnie na tym stoi.
Dobra.
Nie piknął.
Dobra, zbustowali się chyba.
Tak?
U góry stał, nie wiem, czy tam się da wejść.
No to puść mnie. Po buście jedynie.
No to nie wiem. Mam 7 HP.
Wiem właśnie.
Dojechać? Jest chyba na beczkach.
Wyjeżdża smoła.
Dobra, zraszował mnie. O, ładnie, ładnie. Dobrze, dobrze.
Porobieni.
Dobrze, elegancko.
Na łeb tutaj przez smołka. Mogę ci dać emeczkę, kałaszka.
Nie, ja kupię sobie.
Ty rich?
Tak.
Okej.
O.
I tak bym ci nie dał, because I'm poor.
Dobra, ja mam lepszego. Ja mam z fajną naklejką. Ty nie masz.
Ja też mam naklejki. 4.
A, no ale ja mam jedną najlepszą.
<laughs> Ja mam najlepszą. To masz flesza.
No to dzięki. Kurde! Jest tam jeden.
Kurwa, myślę, że to chłop.
A, strzelaj do niego.
Był tam, czy mi się wydawało?
Nie widziałem.
Chyba widziałem głowę. W wodzie. Dobra, zróbmy to tak. Będzie śmiesznie, jak on mnie zachodzi od tego. A może tak być. Będzie w szoku. Jak ja.
Znów serce wysyłają.
Ta, miłość mi wyznaje. Ciekawe, czy francuską. Hop. No i GG.
Tak. Bo zrobiłeś jednego.
6-9, a dokładniej 9-6, patrz, 6-9. I mamy nawet, patrz, 11-9, to też coś znaczy, z tego co wiem.
O, Six Nine, no. To, no, coś znaczy chyba.
9-1, no, no, no. Dobra, to co? Wygraliśmy, spodobało się, łapeczka w górę i dostałem globala.
A ja nic.
Może być. Ja lubię, lubię. Nie dostałeś nic?
Nie, czyli wykierowałem cię do Globala.
Tak. Karol mnie wybustował do globala.
Okej, dobra.
Więc co, dziękuję za oglądanie, słyszymy się w kolejnym odcinku już za parę dni. I buziaczki, papa. Pożegnaj się, Karolek.
Elówka.